Myślę, że o to chodzi w piłce, żeby grać, no bo jeżeli ktoś nie lubi specyfiki meczu piłki nożnej, no to bez sensu się tym zajmować. Uważam, że po to się też trenuje wiele lat, czy gra w piłkę, żeby przeżyć takie, powiedzmy, kumulacje meczów ostatnio.
Moje wspomnienia są dobre z tych ostatnich spotkań, zwłaszcza z ostatnich dwóch, ponieważ odnieśliśmy w nich zwycięstwa. Także na pewno fajnie by było podtrzymać tą passę zwycięskich pojedynków z Górnikiem Zabrze i <clears throat> do niedzieli zrobimy wszystko, żeby przygotować się należycie do tego pojedynku i odnieść zwycięstwo.
No na pewno zdajemy sobie sprawę, że to szczególnie dla kibiców jest wyjątkowy mecz i my o tym pamiętamy. Myślę, że te pokłady zaangażowania są wydobywane z bardzo głębokich zasobów i myślę, że to przede wszystkim jak gdyby dopinguje nas do meczu.
W tych dwóch ciężkich meczach w Warszawie, w Krakowie czujecie zmęczenie?
Na pewno w tym momencie jeszcze tak, ale jeszcze pozostało trochę do meczu, także <clears throat> myślę, że spokojnie zregenerujemy siły i będziemy w pełnej dyspozycji.
Wczoraj mieliśmy trening, dzisiaj dzień wolny. Myślę, że od jutra to wszystko już będzie podporządkowane wielkim derbom i tu nie ma mowy o jakimś, powiedzmy, innym podejściu do tego meczu.
Zrobimy wszystko, żeby i kibice, i my byliśmy zadowoleni.
Szkoda, że nie na większym stadionie, bo myślę, chętnych jest jak nie dwu czy trzykrotnie, to na pewno o wiele więcej.